Jesteś w ciąży.
Jestem w ciąży. Zobaczcie, co my tu mamy. Zaczynamy degustację w aucie. O Jezu, to bierzemy na sto procent.
A ten pan, zaproszenie na pan ślub.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu.
Siemka, witam.
Nagrywam dzisiaj dla Was film, bo przyszła do nas paczka. I to nie jakaś dziwna paczka, tylko taka mega ważna paczka. Przyszły nasze zaproszenia ślubne. Jestem trochę przerażona, bo y, mieliśmy mieć taki inny kolor y, tych zaproszeń, bo początkowo miał być taki szampański, y, ale okazało się, że kolor tego papieru wycofali ze sprzedaży. No i y, ta pani, która robiła nasze zaproszenia, musiała zmienić ten kolor na trochę inny. I wiadomo, ja widziałam te projekty, ym, je zatwierdzałam sama, tak samo Tomek, y, no ale wiadomo, że co innego jest zobaczyć to przez internet, na projekcie takim narysowanym praktycznie, a co innego jest to zobaczyć na żywo. Dlatego no trochę mam stresa, ale mam nadzieję, że y, będzie się nam to podobało. Na drugim piętrze, tak się nazywa firma tej dziewczyny, u której e, zamawialiśmy zaproszenia. Okej, przyszły takie różowe. I teraz tak, mamy koperty i mamy zaproszenia, y, bo te koperty nie są zaklejone z tego względu, że będziemy mieć taki lak, którym będziemy zaklejać te zaproszenia. Ono się otwiera w ten sposób i macie jakby taką zakładkę jedną, drugą i tutaj można sobie nakleić ten lak, albo właśnie można włożyć do koperty i na kopercie nakleić lak.
No lepiej chyba na kopercie.
No, zobaczymy.
Pokaż.
Wydaje mi się, że obie opcje są spoko w sumie. Nasze imiona i nazwiska są y, takim rose goldem, lekko ten, lekko jest tak w dotyku to wyczuwalne. I tutaj nasza data, czyli wygląda to tak. Fajnie się to mieni. Y, no i tutaj mamy taki jakby taką kieszonkę, w której jest jeszcze zrobione dodatkowe informacje. Jest napisana y, nasza strona internetowa, bo na tej stronie internetowej to jest w ogóle spoko pomysł zrobić sobie taką stronę internetową weselną, ślubną, z tego względu, że na tej stronie będą wszystkie jakby zaktualizowane, em, wiecie, informacje o naszym ślubie dla gości, więc dobra, wiadomo, że starsi ludzie pewnie tego nie użyją, bo nie będą za bardzo wiedzieli, jak to zrobić, ale młodsi użytkownicy internetu na pewno, na pewno dadzą sobie z tym radę, więc będą mogli wejść na naszą stronę ślubną, tam będzie wszystko rozpisane, cały harmonogram ślubu, na przykład o której busy po nich podjadą i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy przekreślone kwiaty na ym, zdrapki, no i prezenty mamy przekreślone na pieniądze. I tutaj mamy też informację z potwierdzeniem przybycia na nasz ślub, do której, i datę, do której mają to goście potwierdzić.
I poza tym, ym, poza tymi informacjami w tej kieszonce jest jeszcze druga informacja i to jest mapa naszego, ym, naszej imprezy. Bo tutaj y, my mamy ślub plenerowy i jest to ogród Brzoskwinia i tutaj na tej mapce znajdziecie cały ten ogród i tutaj jakie są one, jakie są tutaj strefy, y, gdzie jest wjazd na, y, na tą imprezę, gdzie jest strefa relaksu, strefa przyjęcia, no i miejsce ceremonii. Więc y, tutaj goście też będą mogli sobie przy okazji y, zobaczyć, jak łatwo dotrzeć na nasze wesele, jeśli ktoś będzie chciał na przykład przyjechać sam. No i w ogóle jest to, myślę, taki fajny, mały gadżecik.
A z tym sobie poradzimy?
Tutaj macie te laki i te laki po prostu są na takim ala, na taki, na takiej ala dwustronnej taśmie klejącej i po prostu to tylko przyklejacie. Tutaj na tych lakach jeszcze są nasze inicjały, Magda i Tomek. Nie wiem, czy jest to widoczne, bo to jest też taką czcionką zrobione jak ta czcionka w zaproszeniu. Jak Ci się podobają te zaproszenia?
Bardzo fajne, ten różowy kolor jedynie jest faktycznie zbyt różowy.
Zbyt różowy, nie?
Ale tak to bardzo ładnie, środek wygląda mega spoko.
Chyba przeżyję ten różowy kolor, ale nie wiem. Fajne jest to, że i ta koperta się tak mieni, i zaproszenie się tak mieni. I mimo tego, że tutaj jest biały papier, to te nasze imiona i nazwiska, plus data naszego e, ślubu, plus mapka e, i te napisy takie główne też się wyróżniają, też się, widzicie, tak fajnie błyszczą. Jesteśmy właśnie z Tomkiem na jakiejś wiosce w Dobczycach, czy coś takiego, nie? Jeszcze, tak, jeszcze za Krakowem to chyba jest, nie?
Dobczyce, no, tak to się nazywa. Tak. No z pół godziny jechaliśmy.
E, bo tak, z pół godziny od Krakowa, bo przyjechaliśmy tutaj po degustację słodkiego stołu i tortu. Także zobaczymy, czy w ogóle nam to podejdzie. No ale śpieszymy się trochę, bo potem jedziemy. Ej, jaki fajny kotek tu siedzi. No i jedziemy potem na pierwszy taniec, więc prosto z Dobczyc jedziemy potem do Katowic. O, to już chyba tutaj, nie? Bo to jest takie malutkie, że my musieliśmy zaparkować gdzieś tam na takim parkingu i dziesięć minut iść pieszo, no ale nie wiedzieliśmy, czy tu możemy, czy nie. A to jest takie maleńkie kawiarnia e, Lawenda. Ej, jak tu jest ładnie. Totalnie wszystko do siebie pasuje.
Wanna make you happy and then she goes. 나만 혼자 남겨뒀어. 대화가 필요해. 넌 먼저 나에게 말해봐. 너와 나의 이 관계가 달라졌음 해. One at a time. So tell me you want more. 지나가버린 긴 추억 너무 잦은 다툼 가끔씩은 지치기도 해.
Zobaczcie, co my tu mamy. Co to za słodkości. Sernik, brownie, tu jakiś jest ptyś. Um, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest tutaj, co tu pisze. Yy, tutaj jest jakaś monoporcja. To serduszko, ciasto, jakieś musiki. No zobaczymy, będziemy próbować. Za chwilę musimy pół godziny odczekać, żeby to spróbować, bo jeszcze było w lodówce. A nie możemy tego próbować w domu, bo zanim my dojedziemy, to raz, że nam się to już rozwali, a dwa, że musimy iść na pierwszy taniec. Tutaj mamy jeszcze słoiczki z propozycjami tortu. I jesteśmy przygotowani, bo wzięliśmy ze sobą e, łyżeczki. O, ten fajnie wygląda. Zaczynamy degustację w aucie. Dobra, zaczynamy od tego. Mmm, spróbuj. To jest taki ala sernik z białą czekoladą. W sensie ta powłoczka. Tak jakby ta powłoka była z białej czekolady, a w środku jakby jest sernik. Albo coś takiego, nie?
No spoko.
Bardzo dobre. Mm. No to teraz próbujemy to ciasto z, z truskawkami. Co ty na to?
No dobra.
Tak? Kurde, ciężko nagrywać, jeść i jeszcze ciebie karmić. Mmm, mm, próbuj.
Zwykłe ciasto.
Bardzo dobre, mi smakuje. To teraz ptysia.
Dobra. Takie trochę jak musli jakieś.
Dobre. Dobre, spoko.
Fajne.
Spoko ten ptyś, no. Ale już mi zaczyna być tak coraz bardziej niedobrze, bo coraz bardziej słodko, nie? Brownie, trzymaj.
No, bardzo dobre. Nie da się.
Ono jeszcze ma owoce, ale już nie chciałam z owocami dawać, bo mi spadają. Mm, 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 serio. Mega dobre. To brownie. O Jezu, to bierzemy na sto procent.
No, dobre.
Serio, aż sobie więcej wezmę. To teraz y, tarta. Tarta jest ok, ale no nie wiem, to brownie jest lepsze po prostu.
Podobne odczucia, no.
Lepsze, nie? Brownie jest lepsze niż ta, ta tarta.
Tak, tak.
Tarta jest ok, ale po prostu w porównaniu do tego brownie, to brownie jest przepyszne. Ja się zakochałam w tym brownie. Tutaj widzę, że mamy sernik yy, i ono, on jest chyba z pistacją u góry. Widzicie, bo jest takie zielone. Yy, próbuj ty, bo ja za bardzo fanką nie jestem pistacji i tak dalej.
No cóż, poświęcę się. Bardzo dobre.
Serio?
Mhm.
Mm, fajny. I to ja nie lubię takich rzeczy. A fa- bardzo dobry. Mmm, pyszny ten sernik. To teraz może to serduszko. Bardzo podobne w smaku do tego mm, na patyku. Ale to nie jest takie serduszko, jak było u Magdy na weselu. Oni mieli totalnie inne. Oni mieli coś w stylu panna cotty z białą czekoladą, coś takiego. Inne, nie?
Inne.
Tylko, czekaj, bo chcę to porównać.
Ale dobra.
Tak, tylko chcę to porównać z tym. Serduszko jest inne niż, niż patyk.
Mi sernik bardziej smakuje. Patyk lepszy, według mnie.
To może tą babeczkę teraz.
Okej, okay, ale też tak nie ten.
Coś tu jest jeszcze.
Nie urwało.
Nie, ta babeczka mi tak nie bardzo podeszła. No to teraz mm, tutaj mamy tiramisu chyba w słoiczku.
Mhm.
Co dobre?
Kawowe. W ogóle ci nie podejdzie, w ogóle.
Okej. Okej, ale tobie podeszło czy nie?
No dla mnie spoko, ale...
Dobra, to ja sobie chociaż ten krem wezmę. Pyszne. Pyszne, tylko właśnie czuć kawę. A ja nie lubię kawy. Ostatni ten nasz słoiczek tutaj z tym takim alamusem. To mi coś przypomina w smaku w ogóle.
Dobra.
Nie wiem, co mi to przypomina, a tobie?
Też nie wiem, ale dobra.
Bardzo dobre, no.
Siemanko wszystkim.
Przyjechaliśmy sobie już do domku, ale nie próbowaliśmy jeszcze tortów, bo musieliśmy jechać prosto do Katowic
O, jak fajnie.
Bierzesz to potem.
na pierwszy taniec, więc teraz mam nadzieję, że nie zepsuło to smaku, no bo jednak to trochę w tym aucie leżało, jak myśmy e, ćwiczyli. E, no ale dobra, zobaczycie. Chociaż było chwilę teraz w lodówce, więc no zobaczymy. Ale już jest dużo rzeczy pozjadanych, <laughs> tych dobrych takich. E, no bra- brownie jest...
To pistacjowe to sorry.
Nie, no jeszcze nie ma tego na patyku.
To po powinienem zostawić. A, faktycznie.
Takiego ala sernika, czy co to było? No trochę tego nie ma, ale ten.
Ale wygląda supernie.
To sobie spróbujcie, ja zostawiłam specjalnie.
No czy nie, no to wyglądało przed, teraz to wygląda jak po wojnie.
Ta, teraz to już wygląda źle.
A macie zdjęcie?
Tak.
No, Magda ma.
Wybitne.
No, serio. Nigdy nie jadłam takiego dobrego brownie. Próbujcie teraz babeczki.
Wiesz, o co mi to przypomina?
Co?
Te karmelowe cukierki. Co? Bardzo.
Jakie karmelowe cukierki?
Te takie były karmelowe cukierki, ale były tak, totalnie to tak
Mhm. Werther's Original.
Tak?
smakuje, ale to mi to mega smakuje.
Bardzo dobre, no ta babeczka
Serio?
No, Wertersy na całego to wyczuwalne.
jest dobra. To znaczy ona jest taka tęga, ale, ale rzeczywiście ten smak jest fajny.
Hmm.
Taki inny. W życiu takiego ciasta nie jadłam.
Mmm. No, przepyszne.
Mhm.
Ja to normalnie jeszcze raz spróbuję.
Wer-
Mamy cztery rodzaje ciast. Tu jest konfitura mango, marakuja, maliny.
Hmm, to ja.
Tu jest y, mus malina, maliny.
To Magda.
Tu, <laughs> no właśnie. Tu jest mus malina, konfitura, mango, marakuja.
A to nie już.
Ha.
No to daj cztery
O,
I jest jeszcze chrupka mus malina.
talerzyki.
Właśnie to ciekawie brzmi.
chrupka. No.
O kurde, patrzcie, to już jest od takiego pyk, taki biszkopcik.
A,
Ląduje do ciebie.
ta chrupka jest super.
No, chrupie sobie tak coś, nie?
No. Mhm.
Hmm. Miłe zaskoczenie.
No to właśnie o takiej chrupce myślałam na tej tarcie.
Chrupka? dziesięć na dziesięć jest.
Serio?
No, na tej tarcie powinna być taka
Mhm.
No to czekajcie.
chrupka.
Sam efekt chrupki super. Dobra.
Fajne.
Dobra.
Ej, mój faworyt to był i kurde, no mówię,
No.
A poczekaj, poczekaj.
ja, ja mam gust, ja mam gust nawet nie jedząc tego, nie?
Ja bym to pomieszała z tą marakują, bo ta marakuja może być,
Mhm. Tak.
Mhm.
no,
Oni tą chrupkę... A może da się z nimi zagadać?
żeby
No zobaczymy.
Chrupkę dodajcie do,
malina i marakuja, no.
No zobaczymy.
do mango i marakui na przykład, nie?
Tu mi dużo nie dawaj, bo mi już tak mdli.
Mi też.
No wiem, ja tak samo. Dobra, to weźcie to zjedzcie z mamą na pół.
No.
No chyba że przerwa pięć minut i tyle.
Mhm.
A my też z Tomkiem po prostu
Ja
pięć minut.
tak troszkę, nie?
mam gorzką herbatę.
Co ja teraz jem? Marakuję, tak? Mango marakuja.
Mhm.
Tamto mi bardziej smakowało, ale to też jest bardzo dobre.
Ale ja bym chrupkę, bo chrupka była słodka,
Tak.
No.
dodała do tego malinowego, bo ta chrupka była za słodka, a to by to roz, y, tamto słodkie by to rozkwaśniało.
No, możliwe.
Które? Mus malina y, czy ten? Czy mus malina, konfitura mango marakuja? Może to połączenie, nie?
Mm, no.
Od razu, żeby z tym y, marakują było.
Natalia słyszy marakuja, mango, nie?
Ja już mam.
Bo to jest za bardzo rozmemłane z tymi musami. Tam y, całe owoce, żeby były.
Czyli trzeci nie?
Trzeci absolutnie nie.
Okej.
Serio?
No.
A ja bym zrobiła tak, żebym mm, po prostu do tamtego z chrupką dodała troszeczkę tej marakui. Taki cieniutki pasek.
No dosłownie, żeby w tym dodać chrupkę, bo to...
Last one.
Z tego względu.
Dobre, ale br- brakuje chrupki, nie?
Tak. Nasz wybór, chrupka mus malina.
Tak.
Dzisiaj dzień rozwożenia y, zaproszeń. Byliśmy już właśnie y, spotkać się z kolegą Tomka, bo on jedzie dzisiaj do Warszawy, więc chcieliśmy od razu to załatwić, żeby nam nie uciekł. <laughs> Teraz jedziemy do mamy Tomka i prawdopodobnie będzie też, tam też siostra Tomka, dlatego mamy też dla nich zaproszenia. Potem jedziemy do Klaudii, bo chcemy tak wszystkich jakby po drodze zrobić przy okazji. A potem na wieczór pojedziemy do mojej mamy i weźmiemy przy okazji Natalię, no i tam Natalia też dostanie zaproszenie. Właśnie wyjeżdżamy od mamy Tomka i jedziemy do Klaudii. Podobały się zaproszenia, więc jestem szczęśliwa, chociaż nie wiem, im się podobał ten różowy, mi się w sumie też zaczyna podobać ten różowy. Tak leje w ogóle, co to jest za maj, koszmar. To jest taki, on jest taki, to jest taki róż, ale taki, no kurde, ładny w sumie jest. Może jednak taki chcę? W całości nie wiem. Ja już po prostu sama nie wiem, czego chcę na tym ślubie. Sama nie wiem, jak chcę wyglądać. Nie wiem, czy mi się podoba suknia ślubna. Nic już nie wiem. Czy wy też tak macie jako panny młode? Dajcie znać w komentarzach, bo po prostu oszaleję. Dzień dobry.
Heja.
Czy zastałam panią Klaudię?
I tam tak leje?
Jak tam lało przed chwilą, to tu u was jest sucho.
No, jeszcze jak?
Ja mówię, tam gdzie jest Klaudia, wychodzi słońce.
O, mówisz?
Widzisz? Zastanawiacie się, po co tu przyjechaliśmy?
Nie, to my wiemy.
Tak. Zastanawiałam się, dlaczego przyjechaliście.
Dobra. Nie, wy myślicie pewnie o czymś innym.
No.
A prawda jest taka, że jestem w ciąży.
Jesteś w ciąży.
Nie wierzę ci.
Nie no, serio.
Pokaż.
No jak ci mam pokazać?
Pokaż mi test.
Nie no, seryjnie.
Nie wierzę.
No dobra, kurwa.
A, wiedziałam.
Ej, no ja jestem z złą aktorką, nie?
Nie, bo ci powiem tak, tyle razy już mnie ocyganiłaś, że ja już na twoje słowa...
Ale o ciąży nigdy nie kłamałam, bo się boję, że wykraczę.
Bo
Ja nie chcę wpaść na stole pierdolę.
No to może teraz wykroczę, że kurwa.
Nie, nie! Tum, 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 tum.
Przed ślubem, ale by było, nie?
Nie, nie, to bym się chyba załamała. Nie byłoby żadnego ślubu, no nie?
No.
Serio? Nie, tak po prostu przyjechaliśmy do was.
Tak? Uuu, jakie ładne.
Macie.
A mogę to złamać?
Tak, ładne. Co? No tak.
Muszę to złamać.
Nie!
Nie, nie, po prostu to tak odklejasz.
Odklejasz to. Albo spróbuj...
No bo jestem ciekawa waszej
Spróbuj kopertę po prostu.
Ale ładny kolor.
reakcji. Tak? Fajny ten kolor.
No, podoba mi się.
Ale czemu naszej reakcji?
A ja się przeraziłam, nie?
Ja, ja, tam jest imienne nazwisko, że, że Szymon też?
Nie, dałam osobę towarzyszącą, bo wszędzie dawałam osobę towarzyszącą.
A.
Chyba że ktoś jest w małżeństwie.
No czyli... Czyli po prostu ja nie będę, nie pojadę.
<laughs> No, ty tam do tej pani się kieruj, nie?
Chciałam powiedzieć tak, jeszcze nie wiadomo, z kim pójdę.
No, dobrze.
<laughs>
Ej, taki kolor jak ten. Aha, Tomek się ubrał pod kolor, rozumiem, tak? Serio jest taka strona?
No, wpiszcie sobie tą stronę i tam możecie potwierdzić swoje przybycie.
Ej, serio?
No.
Uuu.
Sam, sama ją projektowałam.
Fajne.
A Tomek ją tworzył. Na laptopie inaczej będzie wyglądało niż na telefonie.
Uuu, ale ładne. A tu jest takie w złoto bardziej.
No właśnie, nie? I tak ten.
Ej, fajne. I co, potwierdzam? Albo nie potwierdzam.
Tak, a kliknij to potwierdzam.
Muszę pewnie podać imię, nazwisko, nie?
No i zobacz sobie, co tam pisze.
O kurde, potwierdź swoją obecność, imię, nazwisko, kontakt do ciebie. Potwierdzasz, tak?
Zaloguj się przez Google.
Preferencje żywieniowe, alkohol. Wiadomo, że piję.
No, widzisz?
<laughs> Ej, fajne.
Fajne, nie?
No, ej, spoko. No, ej, kurde.
I otwarły się wrota.
To już cześć.
Dzień dobry.
Tam teraz, tam teraz stanął tym motorkiem, to źle u ciebie, a tam ktoś w ogóle.
Never met someone like you, I felt something like your touch. I wish we would've met sooner.
Chyba to jest dla ciebie, a to jest dla ciebie.
Dziękuję. A jakie ten? A to, e, to jest Magda Tomek? Tak?
Co? Tak, tak.
Są wasze, tak?
No.
Mamy taką wielką strefę relaksu. Piękne. Mi się bardzo podoba.
Serio? A kolor?
Też, ale kolor najbardziej. <laughs> Różowy.
Serio? Bo ja właśnie się zastanawiałam, czy nie jest za różowy cały czas, nie?
Czemu?
No bo ja chciałam bardziej taki szampański.
Nie, mi się podoba.
No.
Nie prezenty, tylko kasa?
Tak.
No raczej.
Nie kwiaty, tylko co?
Tomasz od razu powiedział.
To znaczy...
Nie kwiaty, tylko zdrapki.
No koko?
Jaka mina, jak słucha ładnie.
Chodź tutaj, patrz, patrz. Patrz, patrz.
A ty, Bambo? Ty, Bambo, nie jesteś zaproszona. Miałaś nieść yy, obrączki, ale nie ufam ci. <laughs> Boimy się, że gdzieś spieprzysz.
Ja już dawno wiedziałam, że to będą te zaproszenia, bo um, pracuję ciężko w piątek, dzwoni kurier i mówi, mówię, kurde, co to jest? Dlaczego? To do mnie? I otwieram te drzwi i mówię, co tam? <laughs> A on mówi, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia i daje mi kartę. A ja mówię, a co to jest? A ten pan, zaproszenie na pan ślub. A ja, nie, to siostry, dziękuję. <laughs>
Ja się nie hajtam.